3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole, a dziś mamy gimnastyczne wyzwanie przetrwania.
Powrót!
I dziś mamy trenerkę, kandydatkę na mistrzynię sportu, Danielę! No cóż, ziomki, dzisiaj będę waszą trenerką i jestem gotowa, by pokazać wam pierwszy element.
Dziewczyny, to brzmi strasznie.
Raczej bzdury.
No, to gimnastyka, łatwo ci powiedzieć. Chodźmy!
Ziomeczki, czy będą tutaj kary?
Właściwie to tak, będą kary. A teraz wybierzecie pierwszą z nich. Ja pierwsza!
Ja!
Pierwsza! Tak, Nicole, ty byłaś pierwsza, więc ty wybierasz.
Co tam?
Dawaj, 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 dawaj!
Co to? Gimnastyczny złodziej?
Gimnastyczny złodziej?
Co?
Co? Co to w ogóle znaczy?
A co to znaczy?
No, może trzeba będzie ukraść gimnastyczkę. <laughs> Czy coś?
A czemu na mnie patrzycie? Nie jestem już gimnastyczką, tylko modelką.
A, no tak, nie mam już pytań.
Dobra, krótko, przejdźmy do zadania. Chodźmy! Pierwszy element nazywa się włoskim fouetté. Co?
Co? Mam nadzieję, że się nie połamie. Ziomeczki, kto idzie pierwszy?
Kamień, papier grajmy.
Właśnie, dawajcie, grajmy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Czyli ty jesteś pierwsza!
Nie!
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No
Śnieżana, Śnieżana, Śnieżana!
Umiem zrobić szpagat, więc to będzie dla mnie na pewno łatwe.
Co?
Moim zdaniem to nie było sprawiedliwe. Udało mi się? Zlata! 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 Zlata!
I tak, po pierwsze, ja nie umiem szpagatów, nie jestem śnieżną. No, ale mam siłę charakteru, siłę ducha, ułoży się!
Słuchajcie, Zlata zrobiła to dobrze, jestem w szoku.
Pasza, pasza, pasza!
Przygotowałem się dzisiaj, mam swoją szczęśliwą koszulkę, więc na pewno nie przegram. Mi na pewno się tak dobrze nie uda. Oglądałem ostatnie challenge z Bogdanem. Mam nadzieję, że jego niezdarność nie przeniesie się na mnie, bo też jestem Bogdan, ale jestem chudszy o kilkadziesiąt kilogramów.
Nicole, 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 Nicole!
Nie wiem, kim jest ta gimnastyczka, ale kanał jest mój, więc wygrywam i ja. Tak. Nie wiem, to było dobre czy nie?
Sprawdźmy teraz nasze oceny.
Wow! I tak, ziomki, jestem gotowa ogłosić wasze oceny. Gotowi je usłyszeć? Tak! Pierwsze miejsce i 10 punktów przypada Śnieżanie.
Szczerze mówiąc, można się było tego spodziewać. Drugie miejsce i 9 punktów zdobywa Nicole. Trzecie miejsce i 5 punktów zdobywa Zlata. Czwarte miejsce i 3 punkty otrzymuje Bogdan. Piąte miejsce i 2 punkty otrzymuje Pasza.
Dobra robota! Brawo! Woo!
Mamy rajstopy, zakładasz je na głowę jak złodziej i tak spędzisz kolejną rundę.
To strasznie trudne!
A mogę zrobić dwa otwory na oczy?
Tak, jasne. Niech włoży tam palce, o w ten sposób. O.
<laughs>
Teraz wygląda jak prawdziwy złodziej.
Teraz jestem gotowy usłyszeć kolejną karę.
No cóż, kto będzie wybierał kolejną karę?
Ja, ja, ja!
Ja.
Zlata była pierwsza, więc...
Dziękuję. Dobra, kręcimy. Jedziemy! Dawaj, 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 dawaj. Latający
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 kubek?
kubek?
kubek.
Teraz będzie piękny element, a jak go nazwać, wymyślcie w komentarzach.
Co? Nazwa krabik.
To już? Nie zapamiętałam.
Na pewno się połamie.
Śnieżna, śnieżna, śnieżna!
Zlata! Zlata!
Dziś spałam i śniło mi się, że Ariana Grande mówi mi, jesteś najlepsza, odniesiesz sukces. To znak, że nie mogę przegrać dzięki mojej Arianie. Przy okazji, jeśli nie widzieliście filmu, w którym powtarzam wizerunek Ariany Grande, to wejdźcie na kanał.
To było niesamowite.
Teraz ty!
Już raz przegrałem w tym konkursie. Nie chcę więcej. Dajcie mi wsparcie w komentarzach. A wy też dajcie mi wsparcie.
To było lepsze niż moje. Bogdan, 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 Bogdan!
O kurczę, moja kolej. A ja nie wiem, jak to zrobić, szczerze mówiąc. Spróbujmy.
Myślę, że to było po prostu...
Nicole, Nicole, Nicole!
Nicole, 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 Nicole.
Nie robię już szpagatów, więc robię to gorzej niż na przykład Śnieżana czy Pasza. A kto nie spróbuje, szampana nie pije. Mówię o rzeczach dla dzieci, moi mili.
Dobra, przejdźmy posłuchać ocen! Woo! Runda się skończyła, możesz zdjąć karę. Jest lepiej?
Ło, świetnie.
I tak, jestem gotowa ogłosić drugie oceny. Na pierwszym miejscu z 10 punktami mamy Nicole. Drugie miejsce i 8 punktów Zlata.
Trzecie miejsce i 5 punktów dla Śnieżnej. Trzecie miejsce to dobra pozycja. Czwarte miejsce i 4 punkty. Pasza.
O!
Ostatnie miejsce i latający kubek przypada Bogdanowi.
O nie.
Hurra!
No.
Brawo, brawo!
Mam dla ciebie szklankę wody. Teraz zrobisz mostek, albo co ci wyjdzie. My położymy ci to na brzuchu i sprawdzimy, czy pozostaniesz suchy, czy mokry.
O!
Dlaczego ta woda jest taka zimna?
Dobra, następnym razem niech będzie gorąca.
Jestem gotowa do wyboru trzeciej kary i... Ja!
Ja!
Śnieżana była pierwsza.
Kręć! Uuu, dawaj! Co tam, dawaj! Pożegnalna historia?
To tak jakby ktoś został wyrzucony z kanału.
Nicole, papa! <laughs> Historia pożegnalna, to story na Instagramie. Genialne, po prostu się żegnamy.
Z kim się żegnamy?
No z Nicole jutro wyjeżdża.
Nie. Kolejny element, element z piłką.
Zapamiętałam, że trzeba się położyć, zrobić o tak i już.
Tak, to takie proste? Tak, więc spróbuj, spróbuj, no dawaj.
Śnieżna!
Wszystko wygląda na takie proste. Tak naprawdę jest trudne. Trzeba było posłuchać. Tak, uj, spadło. <laughs> O tak, łop.
Nie zapamiętałam.
Ja też nie. Zlata, zlata, zlata.
Wcale nie jestem tego pewna. W szkole nie byłam zbyt dobra w koszykówce i piłce nożnej. Mam długie paznokcie, wszystko będzie źle. Proszę o wsparcie w komentarzach, wstawcie białe serca.
Gram dobrze w tenisa i to w sumie też jest piłka, więc wykonam to zadanie lepiej niż wszyscy.
Bogdan, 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 Bogdan!
Ziomeczki, nic nie będę gadał, po prostu to zrobię.
Poradzi sobie lepiej ode mnie?
Nicole, Nicole, Nicole!
Nie trzeba mi mówić, że mam wygrać. Zrobię to!
Chodźmy sprawdzić wyniki!
I tak, jestem gotowa ogłosić oceny. Na pierwszym miejscu mamy dwie uczestniczki, które mają 7 punktów. Jest to Nicole i Śnieżana. Na drugim miejscu z 6 punktami jest Zlata.
Tak, tak!
Na trzecim miejscu z 2 punktami jest Bogdan.
Dobrze, że nie jestem ostatni.
Ostatnie miejsce i 1 punkt Pasza.
Nicole, jestem gotowy pokazać się z tobą w story.
Pasza, powiedz mi, ilu masz obserwujących na Instagramie?
Prawie 100 tysięcy.
Teraz opublikujesz stories i powiesz w nim, że usuwasz swoje konto.
Co? Moje 100 tysięcy? Nie! Ziomeczki, miałem złe doświadczenie i muszę usunąć konto na Instagramie. Oto numer mojego konta. Wyślijcie forsę.
No i to są blogerzy. <laughs>
Następna kara.
Jo! Ja!
Pasza był pierwszy.
Ja kręcę. Ło,
Ojej, jak ty zakręciłeś!
Zakręć prosto.
ale długo.
Ślepy
Ślepy degustator?
Ślepy degustator?
degustator?
Co?
Co?
Coś trzeba będzie zjeść. Mam nadzieję, że będzie świeże, nieprzeterminowane.
I tak, kolejny element mamy z buławami. Szkoda, że jestem pierwsza.
Śnieżana! Śnieżana! Śnieżana!
Mam wielką nadzieję, że przynajmniej coś mi się uda.
Jak ona to zrobiła?
Zlata, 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 zlata,
Nie trzymałam tych rzeczy od ostatniego wyzwania, serio! Nie wiem, co się teraz stanie, ale najważniejsze, żeby nie uderzyć w kamerę. Uciekaj! Pasza, dawaj!
Dawaj!
Najważniejsze, żeby nikogo tym nie zabić.
To było potężne!
Myślę, że można dać punkty za to, że nikogo nie zabił.
Bogdan, Bogdan, Bogdan,
Moja kolej, lecimy.
Bogdan!
Bogdan!
Bogdan! O wow, nie spodziewałam się tego. Nieźle.
Zrobił lepiej ode mnie.
Nicole, Nicole, Nicole!
Nicole, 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 Nicole.
W zasadzie mój plan polega na tym, żeby nikogo nie zabić i nie przegrać. Pierwsze miejsce dzieli dwóch uczestników. 10 punktów otrzymują Śnieżana i Nicole. Drugie miejsce i 5 punktów Bogdan.
Jest, jest!
Trzecie miejsce i 4 punkty Pasza. I ostatnie, czwarte miejsce Zlata.
To moje pierwsze 3 punkty w życiu!
Zlata, mamy dla ciebie 4 składniki, których będziesz musiała spróbować i zgadnąć, co to z zamkniętymi oczami.
Hurra!
Mam nadzieję, że to nie mango, mięta czy imbir, bo Zlata ma alergię.
Dajcie jeść! Śmierdzi. Nie takie złe, jak myślałam. Lają?
Tak! No dawaj. <laughs>
Dziękuję za cytrynę. Jest bardzo smaczna, ale proszę ją już zabrać.
Zlata, teraz musisz mocno zagryźć to zębami. <laughs>
To straszne, dlaczego to takie niesmaczne? Proszę o coś smacznego. To jakaś papryka.
Tak! Mamy ostatni składnik. Pokrójmy go i damy Zlacie. No dalej, Zlata, otwórz buzię.
Dlaczego to wydaje się kasztanem? To jakaś mieszanka grejpfruta, pomelo i jabłka.
W rzeczywistości był to śledź.
Nie wygląda dobrze.
Przed nami ostatnia kara i Bogdan będzie kręcił.
Tam jest taki wybór, że hej! Co to będzie?
Dawaj, dawaj, kręcimy.
Tornado?
Tornado?
Tornado!
Ostatni element będzie z wstążką.
Co? To jest niewykonalne.
A może wybierzmy tylko jedną część?
Znowu nie zapamiętałam.
Ja też!
A możemy to skrócić?
Dobra, ziomki, żartowałam. Tylko pierwszy element. Śnieżna, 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 śnieżna. Co mam zrobić, jeśli dawno nie byłam na treningu i już prawie wszystko zapomniałam?
Co?
Czuję, że przegram.
Krótko o tym, jak zamierzam teraz wykonać ćwiczenie. Gimnastyczka z twojej okolicy.
Czuję się teraz jak wróżka. Co?
Bogdan, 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 Bogdan!
Nicole, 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 Nicole!
Mogę powiedzieć, że uprawiałam gimnastykę przez 6 lat i przez te 6 lat ćwiczyłam ze wstążką chyba 2 treningi. Nie mam numeru ani nic, ale wstążkę mam, więc w zasadzie wiem, jak sobie z tym radzić. Jestem gotowa przedstawić wam wasze ostatnie oceny. Na pierwszym miejscu znowu mamy 2 uczestników. I jest to Śnieżana I Nicole. Mają po 10 punktów. Wspaniale! Drugie miejsce i 8 punktów zajmuje u nas Zlata. Trzecie miejsce i 5 punktów otrzymuje Pasza. No i czwarte miejsce i 4 punkty otrzymuje Bogdan.
O nie, znowu zostanę ukarany. O nie.
Istotą kary tornado jest to, że ziomki obracają ciebie w miejscu. Ziomki, mam nadzieję, że się postaracie.
No jasne!
Oczywiście!
Ała, jak mnie wszystko boli.
A teraz kto wygrał nasze wyzwanie?
I tak, jestem gotowa ogłosić zwycięzcę i przegranego tego wyzwania. Na pierwszym miejscu z łączną notą 46 punktów plasuje się Nicole. Na drugim miejscu z 42 punktami mamy Śnieżanę. Na trzecim miejscu z 30 punktami mamy Zlatę. Na czwartym miejscu z 17 punktami mamy Bogdana. No i przegrany z 16 punktami to Pasza.
Dobra robota, jesteś najlepszy!
3, 2, 1, 0. Jesteś na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnij go polubić. A także napisz w komentarzu, jaki film chciałbyś zobaczyć na naszym kanale, a my uciekamy!
Pa!
Pa!